Splendide! Et bonjour la classe! Maintenant, on va s'éclater. Pourquoi? Parce que j'ai une jeunesse de retard. Elle veut du silence.
Wkładamy je. Teraz tak. Tą stroną, którą chcemy, żeby była widoczna, wkładamy do środka. Tak? Widzimy? Mamy nitkę igłę naszą. I teraz te dwie strony. Tu mamy, widzicie, odchyloną tą stronę, końcówkę materiału. Delikatnie sobie łapiemy tutaj igłą i owijamy dwa, trzy razy, moi drodzy, żeby nam się to złapało. O, taka prosta rzecz, nic się tu nie dzieje. A dlaczego to tak wywijamy? No po to, że jak później maseczkę przełożymy na prawą stronę, to będziemy mieli taką ładną tutaj stronę. Bez, moi drodzy, bez tego szczępiącego się, tak? I teraz mamy tą gumeczkę. Tak, patrzymy, czy nie jest za długa. Ona jest taka troszkę dłuższa, żebyście po prostu nam nie brakło. Musi być mniej więcej, mniej więcej tak powiedzmy szerokość naszych palców. O! Dobrze, ten kawałek sobie utniemy niepotrzebny. I teraz tą gumeczkę dajemy do środka w ten sposób, że wystaje nam tu koniec gumki, widzimy? I ten koniec gumki, moi drodzy, przyłapujemy nitką. Czyli zwyczajnie go tutaj przebijamy. O, bez wielkiej filozofii. To nie będzie aż widoczne aż tak bardzo, bo to przełożymy później na drugą stronę. Gumka jest złapana w jednym miejscu, widzimy? W tym momencie gumkę jak pociągamy, to ona już jest przyszyta. Drugi koniec naszej gumeczki dajemy też od środka na drugi koniec tego materiału. No to przekładamy.
O, i on nam tutaj wychodzi na drugiej stronie, widzimy? Mamy gumeczkę. No to moi drodzy, uwaga, uwaga. Za chwilę sobie do tej gumki tutaj dojdziemy, ale musimy dojść tutaj, zrobić ścieg. Tak, czyli przeszyć. Czyli ja Wam pokazuję, jak to przeszywamy. Przekładamy sobie od góry kawałeczek pach. Przeszywamy. Tutaj nam się jeszcze nitka układa. Przebijamy około pół centymetra. Przekładamy. Robi nam się taki ścieg, widzimy? Jeszcze raz tutaj przebijamy na wylot. Przekładamy pół centymetra, popatrzcie. Przeciągamy niteczkę i kolejna nam się nitka tu zrobiła. Tutaj widzimy troszkę więcej. Na pewno będzie na początku dla Was trudne, ale spokojnie, macie czas, nie musicie tego zrobić w trakcie trwania programu, tylko sobie możecie odtwarzać i powolutku. A ja tutaj kamerę przyspieszam, żebyście mogli zobaczyć efekt końcowy, dobra? No to uwaga. I dochodzę do momentu, że pojawia się moja gumeczka z jednej strony i z drugiej strony. Widzimy, zrobiłem ścieg. On nie musi być super równy, ale robimy taki, żeby był jak najbardziej równy. I teraz tą gumkę naszą też łom, tutaj ładnie ją łapiemy, moi drodzy, tak? Tak ją kilka razy nitką łapiemy, żeby nam się tutaj ładnie trzymała. I przeszywamy. I moi drodzy, tak zszytą mamy stronę. Jak przełożymy na prawą stronę, widzimy gumeczka przymocowana. Tak? Popatrzcie. No to w tym momencie w taki sam sposób robimy drugą stronę. Żeby nie przedłużać, to ja tutaj przyspieszę nasz film. Uwaga, trzy, dwa, jeden, zero, start!
I w tym momencie mamy obszyte dwie strony. Nie sugerujmy się tym, moi drodzy, że to jest coś tutaj nierówno. Możecie robić bardziej precyzyjniej, bardziej, bardziej równo, jeżeli macie czas i chęci. To jest taka tylko poglądówka, żebyście widzieli, o co chodzi. Biorę sobie nowy kawałek nitki, bo mi się tamten skończył. Nawlekamy nitkę. Mamy nitkę nawleczoną. Teraz, moi drodzy, będzie faza druga naszej maseczki, czyli tu nam, o, tu nam się jeszcze to zgina, ale to możemy sobie zaprasować żelazkiem. Rodzice mogą wam zaprasować. My przekładamy na prawą stronę. Na prawą stronę, czyli to wszystko, co tam szyliście, zostało nam po lewej stronie, już jest niewidoczne. Tu jak to ładnie zaprasujecie, moi drodzy, to nie będzie nam tutaj tego karbowania widać, nie? Ja sobie to na razie przyłapię, żeby nam to nie przeszkadzało tutaj, a później się to przyprasuje. O. I teraz, moi drodzy, popatrzcie, ma tak, macie taką maskę, no ona trochę jest taka, nie, no nie wygląda, nie jest fajna. Co tu zrobić, żeby ona była ładna? Więc bierzemy w tym momencie, moi drodzy, tak, mamy naszą tutaj maseczkę, składamy na trzy. W jaki sposób? Łapiemy tutaj, o, podwijamy pod spód raz, to sobie chwilkę trzymamy tutaj, żeby nam to nie uciekło. I będzie dwa. I w tym momencie, popatrzcie, będzie takie, o, to jeszcze przestawimy, dwa. Zrobi nam się takie karbowanie, tak? No to żebyśmy mieli to wszystko skoordynowane, żebyśmy nad tym panowali, to rozpoczynamy od góry idąc. No to uwaga. Naszą niteczką tu przebijamy, jakoś tam obojętnie jak. Nie ma to większego znaczenia. Możemy jakiś ścieg wymyślić. Kolorowy, kształtny. O, tu przekładamy, to przekładamy, o. Tu wziąłem inną nitkę, nasza maseczka będzie, widzicie, tu przekładamy to tak, o. O, mamy, przebijamy nitkę, uwaga na palce, żebyśmy sobie krzywdy nie zrobili, żeby nie było płaczu. Przekładamy. O. Pierwszy ząbek już mamy prawie zrobiony.
Maska robiona przez młodzież, przez dzieci. Popatrzcie, jak ładnie nam się nawet, ale tutaj nawet nam to pasuje, nie? Może tak być. Taki udawajmy, że taki jest plan. No bo to jest, nie jest powiedziane, jak to do końca ma wyglądać. Ważne, żeby zachować pewne kształty. No i drugi ząbek robimy. Widzimy, podwijamy. O. Możemy też, ja teraz użyję innego ściegu, możemy też to obszywać w koło, popatrzcie. Widzimy? Wtedy to obrzucamy w koło takim właśnie. O, popatrzcie, i robi nam się taki, taki zawijasek ładny. To jest, słuchajcie, wasza dowolność, wasza twórczość. O, tutaj ładnie jeszcze to wkładamy, przebijamy. Spokojnie, moi drodzy, ja to robię coś tak dość chaotycznie, ale to chodzi o to, żebyście zobaczyli, o co chodzi. I jedną stronę mamy zrobioną. Jedną stronę mamy zrobioną. Widzimy to? Tutaj mamy jeden ścieg, tu mamy inny ścieg. Możecie zrobić dokładniej, bardziej się starać. Ja to robię po prostu szybko. Jeżeli nie macie precyzji, jeżeli do końca nie wiecie, moi drodzy, jakie mają być kreseczki, to możecie sobie na przykład zrobić tu kreseczki. O, drugą stronę zrobimy z kreseczkami, żebyście widzieli, żeby nie było, że robię tak niestarannie. Bo tak dzieci powiedzą, ale pan jest niestaranny. No właśnie. No to ja to robię specjalnie szybko. No to robimy sobie w takim razie kreseczki, żebym widział, jak ma nitka iść, tak? Nitka ma zakryć te kreseczki, które są długopisem narysowane, widzimy? O. No to uwaga. Na końcu musi być supełek. No to rozpoczynamy nasze szycie, tak? Pamiętamy, nitka ma zakryć nasz długopis, czyli tak przebijamy, żeby ten długopis był zakryty przez nitkę. O, pierwsza nitka poszła, ona jest dość gruba, więc przechodzi tak ciężej, ale nie szkodzi. Widzimy? Pierwsza kreseczka zakryta. Teraz przebijamy tak od spodu, żeby ją tu złapać. O, wyjść na tej kreseczce. Widzimy? A jak wam to nie wyjdzie, to się nie sugerujcie, nie martwcie. Tu sobie patrzymy, kiedy ma być zagięcie. Dobra, wszystko wiemy. Wbijamy na końcu kreseczki. O, i wychodzimy tutaj. I patrzcie, co nam się robi. Zakryliśmy kolejną kreskę, widzimy? To nie jest to, że tu jest niestarannie, tylko chodzi o to, że po prostu szybko poglądowo wam tu pokazać, jak to zrobić, a już wy będziecie sobie pracować w swoim tempie. Nawet jak macie to robić dwa dni, no to róbcie dwa dni, ale żeby było fajnie zrobione przez was. Widzimy, kontrastuje nam tu kolor, ładny, inny. O, teraz trzeba nadkładkę zrobić, bo to już jest ten moment, że to już jest ten moment, że trzeba złożyć naszą maseczkę w pół. O, i w tym momencie wbijamy naszą igłę na końcu kreseczki narysowanej, tak?
Tu są takie grube momenty. To wam może tato, mama pomóc. O. Tu mamy kolejny fragment, który musimy zakryć. Widzimy kreseczkę. No to ją zakrywamy, żeby było ładnie. Popatrzcie, jaki równy ścieg nam wychodzi. Ładny? Ładny. Tu mi wyszło nierówno, to muszę poprawić, skorygować. O. Tu będzie jeszcze jedno. I w tym momencie robimy podkładkę, czyli zaginamy, bo widzimy, tu jest jakieś, moi drodzy, półtorej, dwa centymetry. No półtorej centymetra. To tu też półtorej centymetra, czyli to jest moment, w którym robimy kolejną podkładkę takiej samej długości. O, patrzcie, coś takiego nam się zrobi, widzimy? O, super, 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 super. Tu nam się przesunęło to, więc sobie to przebijamy. Widzimy? O. I moi drodzy, jeszcze chwilkę i nasza maska będzie ślicznie gotowa. I nie będziecie przepłacać nie wiadomo komu dwadzieścia złotych za maskę, jak sami możecie zrobić z tego, co macie w domu. O! I popatrzcie, zrobiła nam się taka maska. Tutaj, tak jak mówiłem, to nam troszkę się to jeszcze odbija, bo to powinno być przyprasowane. Możecie ewentualnie sobie to jeszcze obszyć. Jeżeli macie ochotę, jak obszyć w taki sposób, tu przebijamy i idziemy sobie tak, o, patrzcie, tam i z powrotem. Tak, robi nam się taki fajny ścieg jak w dżinsach. Popatrzcie, widzicie? Jak sakiewka ze skarbami też tak właśnie się tutaj obszywa. O, czyli tu wbijamy, wracamy, wbijamy. Mamy ten spinacz, to go już usuniemy. O, wracamy, wbijamy, wracamy, wbijamy, wracamy, wbijamy, wracamy. O, nitka nam przechodzi, ładnie, popatrzcie, widzimy, o co chodzi? O co mi chodziło z tym przeszyciem? Wbijamy, wracamy, wbijamy, wracamy, wbijamy, wracamy. I podobnie możemy zrobić drugą stronę, ale ja, ponieważ czas mamy ograniczony, wy sobie spokojnie będziecie tutaj to robić. Ja to przyłapię tylko, żeby nam to nie odchodziło spinaczem, a wy sobie to spokojnie obszyjecie, tak? No to dobrze. I teraz, moi drodzy, zrobiła nam się tutaj, o, widzimy, przód maski, bardzo ładny zresztą. W tym momencie mamy środek, tak zwaną kieszeń, którą możemy wypełnić. Ta kieszeń jest po to, że do niej możemy wsadzić jakiś system filtracyjny.
Wychodząc na miasto, jeżeli nie mamy jakiegoś, bo tutaj są szczelinki, abyście popatrzyli pod światło, to byście zobaczyli, że te szczeliny są faktycznie takie dość duże, które wirusa na pewno nie, nie, nie zatrzymają. Natomiast yy, ta, ta ślina będzie raczej zatrzymana przy kichnięciu. Ale żeby wzmocnić ewentualnie filtrowanie, możemy użyć takiego na przykład ręcznika. Wyciąć sobie prostokącik i wychodząc na miasto, moi drodzy, w środek tej naszej maski możemy wsadzić taki filtr. Może to być gazik, może to być ręczniczek, może to być wata, która dodatkowo wzmocni, żeby nam ta para, to kichnięcie nie przeszło. I w tym momencie taka maska super jest zrobiona, moi drodzy. Efekt końcowy fantastyczny. Ja obracam kamerę, żebyście zobaczyli, jak to wygląda. I mamy, uwaga, uwaga, mamy tą maseczkę śliczną i zakładamy ją na swoją twarz. Za uszy. I mamy osłonę, możemy iść. A psik! A psik! Ja mogę kichać. <coughs> Mogę kaszleć i nikogo, moi drodzy, nie zakażę moimi, może nie koronawirusami, ale naszymi bakteriami, zarazkami, które mamy w sobie. A być może gdzieś tam w nas wirus jest, bo przykładowo zaraziliśmy się, a nie mamy objawów. To się tak też nazywa. Także to też jest taka profilaktyka, moi drodzy, bo możemy niechcący gdzieś tam być zakażeni przez to wszystko, a nie mamy objawów, dlatego dzięki temu, że my będziemy mieli maseczkę, też innych nie zarazimy. Także moi drodzy, od czwartku nosimy takie maseczki. Do zobaczenia, moi drodzy. Zróbcie to ładnie, powolutku. Ja robiłem szybko, żebyście zobaczyli, natomiast wy róbcie powolutku, po kreseczce. Nikt was nie goni, tak? Do zobaczenia, moi drodzy, w kolejnym odcinku. I uwaga, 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 moi drodzy, pozwólcie, że się tu położę, żebyśmy dobrze widzieli, co nam będzie potrzebne na czwartek. Na czwartkowy program. Na czwartkowy program potrzebujemy takie rzeczy jak skrobia ziemniaczana, czyli tak zwana mąka ziemniaczana. Mąka ziemniaczana ma taką fajną właściwość, bo dodając troszkę do niej wody, zrobimy tak zwaną ciecz nienewtonowską. Co to znaczy ciecz, ciecz nienewtonowska? No to jest taka ciecz, gdzie jak szybko składamy, szybko będziemy gnietli, to będzie twarde, no takie prawie twarde jak plastelina, a kiedy pozostawimy tylko lekko pusto, puścimy, spłynie nam, czyli taka ciecz pozorna. Takie coś, robili takie zawody, wypełnili cały basen cieczą nienewtonowską i przebiegając po tym basenie normalnie zawodnik mógł przebiec, natomiast kiedy stanął na środku, zapadał się do środka. Także taka rzecz ciekawa, skrobia ziemniaczana. Kupcie sobie tego więcej, bo to zawsze się przydaje do ciekawych zabaw dziecięcych. Moi drodzy, potrzeba będzie czegoś, co na pewno panie, mamy mają w szafkach, natomiast mężczyźni może niekoniecznie, bo mężczyźnie potrzebna do, do higieny tylko mydło, ewentualnie szampon, ewentualnie Dezodorant pod pachę i szczoteczka do zębów i pasta. A kobiety mają mnóstwo takich różnych rzeczy jak odżywka, moi drodzy. Odżywka do włosów. Taka odżywka musi być, niekoniecznie firmy Cień, ale jakaś taka odżywka. I moi drodzy, teraz potrzebne nam jeszcze barwniki do ciasta, spożywcze barwniki, widzimy. Też pewnie się znajdą, po świętach pewnie zostało więcej. Tu mamy jeszcze barwniczki takie sypkie papier w takim proszku. No i mnóstwo różnych takich gadżetów, które tu widzicie. Miski, miseczki, łyżeczki. Czyli generalnie zajęcia możecie przenieść komputer do kuchni i w kuchni będziemy robić czwartkowe zajęcia, na które Was już w tej chwili serdecznie zapraszam, moi drodzy. Do zobaczenia.